Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, kochane dzieci. Dziś opowiem Wam o bardzo ciekawym temacie, a mianowicie o portach sieciowych. Wyobraźcie sobie, że każdy komputer to jak dom z wieloma drzwiami, a porty to właśnie te drzwi, przez które przechodzą różne informacje. Odkryjemy razem, jak te drzwi działają i dlaczego są takie ważne. Przy dużym drzewie szczurek i pszczółka rozmawiali o portach sieciowych. Szczurek powiedział, że to jak drzwi, które otwiera się na hasło, a pszczółka uznała, że każdy port powinien mieć strażnika. Po chwili wyjaśniłam im, że porty to numery przypisane do różnych usług, jak listonosz dostarczający listy pod właściwy adres. Zrozumieli, że nie wszystkie porty są otwarte, a niektóre wymagają specjalnych kluczy. Na placu zabaw świnka morska i żabka dyskutowali, jak można chronić otwarte porty. Świnka morska zauważyła, że zamykanie nieużywanych portów to jak zamykanie niepotrzebnych drzwi w domu. Żabka przypomniała, że zapora sieciowa to strażnik, który pilnuje, kto może wejść przez otwarte drzwi. Wyjaśniłam im, że to bardzo ważne, ponieważ otwarte porty mogą być wykorzystywane przez złodziei. Na polanie siedzieli kotek i papuszka. Zapytałam ich, co wiedzą o portach sieciowych. Kotek wyjaśnił, że każdy port ma swój numer, a papuszka dodała, że popularne usługi jak strony internetowe używają określonych numerów portów. Zgodziłam się z nimi, podkreślając, że prawidłowe ustawienia portów pomagają w płynnym działaniu sieci i pochwaliłam ich za zrozumienie tematu. Porty sieciowe to jak drzwi, które otwieramy dla różnych informacji w naszych komputerach. Nauczyliśmy się, że nieużywane porty warto zamykać, a otwarte chronić zaporą sieciową. Mam nadzieję, że teraz lepiej rozumiecie, jak działa sieć komputerowa. Żegnam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnej opowieści.